Dzisiejsza Ewangelia bardzo pasuje do czasu. Jesteśmy w czasie wakacyjnym. Niektórzy są na urlopach, inni może już wrócili albo będą wyjeżdżać. Niektórzy może nie skorzystają z urlopów w czasie tych wakacji, bo może nie mogą sobie na to pozwolić. Ale myślę, że wszystkich nas łączy jedna rzecz, że wszyscy chcemy odpocząć. Potrzebujemy tego odpoczynku. Nie tylko takiego odpoczynku ciała, ale też i odpoczynku serca. Dzisiaj Pan Jezus wszystkich zaprasza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni. A myślę, że utrudzeni i obciążeni to jesteśmy wszyscy. Jedni mniej, drudzy bardziej, ale każdy z nas coś nosi. Dzisiaj Jezus mówi, żebyśmy wszystko zostawili, z pleców ściągnęli te ciężary, troski i wszystko to Jemu oddali. W jaki sposób dobrze odpocząć, skorzystać z tego odpoczynku? Dzisiaj Pan Jezus podpowiada nam to poprzez takie jedno słowo. To słowo brzmi prostaczek. Bardzo dziwne. Nie używamy dzisiaj już tego słowa raczej w codziennym języku, a Jezus mówi, że właśnie mamy stać się takimi prostaczkami. Co to znaczy? Dosłownie prostaczek to jest ktoś, kto jest taki jak małe dziecko. To jest człowiek, który potrafi cieszyć się tym, co ma, który żyje tu i teraz, w tym momencie. Skupia swoją uwagę na tym, co jest teraz, na tym konkretnym momencie i tym konkretnym miejscu. Czasami mamy takie tendencje, że wracamy do tego, co było, ale nie w znaczeniu jakichś miłych wspomnień, bo te są jak najbardziej dobre, ale czasami rozpamiętujemy różne trudne rzeczy. Dręczą nas czasami być może wyrzuty sumienia z powodu różnych jakichś błędów z przeszłości. I to rozpamiętujemy i to nam przeszkadza w odpoczynku. Człowiek, który cały czas rozgryza jakieś fakty, nie potrafi odpocząć, bo to ciągle zamąca jego głowę i serce. Czasami też myślimy za bardzo o tym, co będzie, o przyszłości. Martwimy się, co będzie za tydzień, może jutro, albo za miesiąc, za rok. Ale nie mamy do tego dostępu. To wszystko jest w rękach Pana Boga. Ale to też przeszkadza nam w odpoczynku, bo ciągle się martwimy, ciągle wałkujemy w głowie, tak mówiąc bardzo kolokwialnie, te różne rzeczy. A prostaczek stara się przede wszystkim być tu i teraz, bo tu jest łaska Boża. Nie ma jej w przeszłości, nie ma jej w przyszłości, ona jest tu.
Dzisiaj, kiedy siedzimy w tych ławkach kościelnych i uczestniczymy we mszy świętej, tu jest Boża łaska. Za chwilę, jak wrócimy do domu, to będzie tam Boża łaska. Później będzie gdzieś indziej Boża łaska, ale ona jest zawsze tu i teraz. I warto próbować właśnie w taki sposób przeżywać każdy swój dzień. Nie myśleć za bardzo o tym, co będzie, albo o tym, co było, ale być wdzięcznym Panu Bogu za to, że jestem tutaj. Za to, że się rano obudziłem, że mogłem przyjść tu do kościoła, że mogę przeżyć kolejny dzień w swoim życiu. To jest właśnie postawa tego prostaczka, który z taką, myślę, prostotą właśnie przychodzi do Pana Boga, a jeżeli przeżywamy coś trudnego i to nie pozwala nam spokojnie spać, to trzeba to cały czas zrzucać z siebie i oddawać Panu Bogu. Albo też rozmawiać po prostu tak, żeby nie nosić tego ciężaru w samotności. Tak przyjmijmy dzisiejszą zachętę Pana Jezusa do odpoczynku. I uczmy się być tacy jak ten prostaczek, żebyśmy naprawdę potrafili w swoim życiu odpoczywać. Amen.